Zgodnie z decyzją rządu od pierwszego maja mogą funkcjonować otwarte obiekty sportowe oraz baseny kryte. Natomiast wrocławianie, którzy chcieliby się wybrać na pływalnię przy ulicy Wejherowskiej, niestety będą jeszcze musieli poczekać. Wszystko przez to, że na obiekcie trwa przerwa technologiczna. Ze mną jest Maciej Moczko z Wrocławskiego Centrum Treningowego Spartan. Proszę powiedzieć, kiedy basen zacznie funkcjonować?
Pływalnia Orbita, tak jak redaktor powiedział, ma teraz przerwę technologiczną. Jest ona spowodowana tym, że musimy to przeprowadzić, gdyż basen wymaga przeglądów, szczególnie przy takiej technologii, jaka tutaj jest. Zazwyczaj robione było to w sierpniu, natomiast w związku z obostrzeniami i brakiem możliwości wpuszczenia klientów na pływalnię, spuściliśmy wodę, trzy i pół tysiąca litrów sześciennych wody zostało spuszczone. Basen już dzisiaj jest napełniony, teraz jest ta woda uzdatniana, podgrzewana i do tej wody dopiero amatorzy pływania będą mogli wejść dwudziestego dziewiątego maja. Na, na to pozwalają obostrzenia. Natomiast dzieci ze szkółek pływackich, dzieci i młodzież w zorganizowanych grupach będą mogły już do nas przychodzić od piętnastego maja, jak tylko się zorganizują w szkołach, jak tylko się zorganizują szkółki pływackie. Tutaj od piętnastego maja na małym basenie będziemy e, tego typu działalność prowadzić. Jak również kluby sportowe wrócą do nas z ulicy Racławickiej, gdzie musiały zostać przeniesione ze względu na, na obostrzenia i ze względu na, na, na tę przerwę technologiczną.
Jak długo y, obiekt pozostaje teraz zamknięty?
To jest już prawie drugi miesiąc, kiedy nie możemy nikogo przyjąć, także tutaj e, ten obiekt cały czas e, był zamknięty, no ale nie próżnowaliśmy, nie, nie, nie traciliśmy czasu, szykowaliśmy ten basen po to, aby, maj, miejmy nadzieję, dwudziestego dziewiątego moglibyśmy się spotkać ze wszystkimi wrocławianami tutaj.
No i miejmy nadzieję, że też od pierwszego czerwca ruszą miejskie kąpieliska, prawda?
Tak, pierwszego czerwca szykujemy się na otwarcie miejskich kąpielisk. Przypomnijmy, że są to Glinianki, Morskie Oko, Kłokoczyce, jak również tutaj piękny nowy basen otwarty przy ulicy Wejherowskiej. Te wszystkie obiekty dzisiaj są przygotowywane do otwarcia. Przygotowujemy je pod względem sanitarnym, ale także pod obostrzenia, jakie najprawdopodobniej będą i będziemy musieli ich przestrzegać. Także to się wszystko teraz dzieje po to, aby na pierwszego czerwca e, po prostu otworzyć te obiekty dla wrocławian.
Ale Spartan to nie tylko baseny, powiedzmy więc, które obiekty już teraz działają sportowe w mieście, wasze?
Tak, są to obiekty otwarte. Przede wszystkim zapraszamy serdecznie na korty tenisowe, które otworzyliśmy po zimie. Są to korty tenisowe przy ulicy Spiskiej, korty tenisowe przy ulicy Lubińskiej i Krajewskiego. Pięknie przygotowane korty. E, Zapraszamy, tam mamy również obostrzenia, ale akurat na korcie tenisowym nie są to aż takie e, mocne. E, Natomiast bardzo fajną formą spędzenia wolnego czasu we Wrocławiu jest jazda na rolkach. Zapraszamy na tor wrotkarski, który powolutku się rozwija. Tam dokładane są elementy, aby stworzyć z tego miejsca Wrocławskie Centrum Sportów Wrotkarskich. Zapraszamy tam, aby pojeździć na rolkach na świeżym powietrzu.
Tak więc jak Państwo słyszeli, odmrażanie sportu powoli, ale jednak idzie do przodu, no i miejmy nadzieję, że tym razem nic już mu nie przeszkodzi.